No i witam Was na kanale Fiat sto dwadzieścia pięć P Klasycznie. Tak widzicie, klasyki trzeba ruszać i odświeżać. Dzisiaj maluszkiem moim, maluszkiem pędzimy. Troszeczkę kilometrów, tak widzicie. Rozruszamy maszynkę. Chodzi jak, jak żyletka. <laughs> No, byliśmy u innego gościa, u innego blacharza, który poglądał. Zakres prac oczywiście. Także jeździmy, robimy rekonesans, kto się podejmie prac. Oczywiście za jakie pieniążki, bo to dzisiaj jest wszystko ważne. Także trzymajcie się, pozdrowionka i zachęcam do subskrypcji kanału Fiat sto dwadzieścia pięć P Klasycznie. Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Fiat sto dwadzieścia pięć P Klasycznie. E, dzisiaj, jak widzicie, maluszek. Maluszek dzisiaj troszkę rozruszany, parę kilometrów zrobione. E, ale chciałem dzisiaj Wam pokazać, e, zdobyłem wszystkie blachy, e, które można, że tak powiem, które trzeba mi tutaj wymienić w tym maluszku. I dzisiaj była akcja, jak widzicie, zabezpieczenia tego wszystkiego mm, epoksydem. E, to są akurat tylne, tylne reparaturki z tylnych błotników, e, bez otworów, jak widzicie. Tutaj bez tych otworów na, na, e, zderzak, na spornik zderzaka. No jak będzie potrzebował blacharz to wymienić, no to akurat są. E, do tego są, jak widzicie, puszki na kierunkowskazy boczne. Wszystko tak samo, wszystko jest epoksydem zrobione, pomalowane ładnie. Dwa błotniczki, tak jak ma być. O, z otworem do F L-a. To są tylne, kupiłem sporniki od razu nowe, plus te odbojniki tylne na wahacze. A to też blacharz będzie mi wstawywał nowe. No i ta nieszczęsna półka od akumulatora, bo tego dołu akurat nie mam w ogóle, a w tamtej części jest po prostu korozja, więc to całe będzie wystawione nowe. No i prawy błotnik tak samo widzicie, jest już zaepoksydowany cały z dwóch stron. Ładnie zakon-, zakonserwowane, żeby nie były gołe blachy, zanim pójdzie do, do blacharza. Do blacharza, także widzicie, dzisiaj jest, a, dzisiaj jest jeszcze a, piękna pogoda, więc e, śnieg wszystko zniknął, tak jak widzicie. Także maluszek chodzi. Zaraz go wam odpalę, to nie ma problemku. Jeszcze ciepły, bo dopiero przyjechałem. Opsia. Maluszek to jest maluszek. Cyk.
No i chodzi. No. I tak to powinno wyglądać, widzicie. Maluszek chodzi ładnie. Lampka oczywiście świeci, nie? Tak jak ma być przy otwartych drzwiach, można ją wyłączyć. No. Maluszek chodzi. O, pokażę wam fajny patent, który w tym maluszku jest. Patrzcie, tutaj w tym miejscu gościów zrobił wentylatorek. Może nie wentylatorek, a sam otwór taki rewizyjny. I tu tak daje gorąco, tak jest ciepło, tak jakby włączona po prostu farelka, nie? Bo to silnik cały czas wiatrak chodzi i tu ciepło wali z tej strony, nie? Po prostu cieplutko, tak jak przy kominku by człowiek siedział i non stop farelka grzeje. Także fajna rzecz. Taki patent powiedzmy, ale cieplutko w maluszku jak diabli. No. No, także tyle widzicie. Blachy zakonserwowane, epoksydem wszystko zrobione. Czekamy dalej, prace trwają. Jak wiecie, już maluszek jest po, po przeglądzie. Oczywiście ubezpieczenie, wszystko ważne, także jeździć możemy. Autko sprawne, no jedynie czekają nas prace blacharskie, no, które już mamy właśnie blachy przygotowane. Teraz kwestia tylko demontażu, blacharskie roboty i potem będziemy się bawić już przygotowaniem do lakiernika całego. Czyli pod wszystko przygotować, rozebrać, zdemontować, zmatowić. Gdzie trzeba to coś pod, pod delikatnie podszpachlować. No i tyle. Mam nadzieję, że do wiosny zdążymy z tym wszystkim. Zobaczymy, jak to wszystko będzie dalej. Z czasem się rozwinie. Także pozdrawiam Was jeszcze w tym starym roku oczywiście. Wszystkie osoby subskrybujące kanał zapraszam do lajkowania, do komentowania. Jak najbardziej. No i yy, zapraszam również do obejrzenia innych relacji z, na moim kanale. Tak jak mówię, yy, sezon zimowy, a chociaż teraz piękna pogoda, wydaje się, że już wiosna była. A tu za dwa dni Sylwester. Także tak jeszcze raz składam Wam wszystkim najlepsze życzenia na nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. No i tak widzicie, trzeba, trzeba coś, coś robić, jakby nie było. Także pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam jeszcze raz Fiat sto dwadzieścia pięć P klasycznie.